Ostatnio wielu z was sobie poradziło, oczywiście tylko część komentarzy się będzie wyświetlała poniżej, no bo wszystkich was nie zmieszczę. Tak jest, był Nussbeiser od Alpengolda, zgadza się, była ta czekolada, a dzisiaj jestem ciekawy, czy jesteście w stanie powiedzieć, jaki to jest ketchup, w sensie marka dokładna, bo tak naprawdę to nie wiem, czy wam się uda, bo w realu jest różnica między innymi ketchupami i da się to jakkolwiek odróżnić, o ile ktoś ma ten ketchup w domu i go zna, ale piszcie swoje propozycje, jaki to jest ketchup, jeszcze raz wam go pokazuję, proszę bardzo, jak najbliżej, więc miłego oglądania i zapraszam. No i to też nie jest pistolet, a to jest pompa. Jezu, czy tu będzie jakiś pistolet? O jest, to już jest pistolecik, to jest maszynowy pistolecik, ale pistolecik, bo ten z tłumikiem to już nie jest pistolecik. Okej. Uff. Do tego zostaje nam tylko jeszcze Deagle, rewolwer, U S P i w sumie muszę zabić tego typa. Okej, jest pierwszy frag. Nie no, granatki to chyba mogę, no to jest normalna gra tak to. Szanujmy się, żebym jeszcze niczego nie mógł, to byłoby słabo. M-ki nie mogę, już to mi wystarczy. Dobra, mamy to, to i jeszcze rewolwerek, okej. Dobra, i jeszcze mogę do tego wziąć Deagla i U S P a, tylko to są pistolety w Fortnite, z czego przynajmniej rozumiałem, z czego wy mi pisaliście. O, i jeszcze niektórzy zaliczają ten z tłumikiem, ale go jak się biegnie, chyba i tak go trzyma w dwóch rękach. Super. Mamy dwa pistolety. Jeszcze czegoś nie walić, może tego? Nie, to może tego. O. Typek biegnie. Okej. Ale on ma skara. Ty, a to jest jakiś noob. Dobra. Jezu, ale ze mnie też jest bobas. To hit. Aha, no tak, bo ja nie miałem co to wziąć, dobra. Weźmy sobie to tak, o, git. Pyk, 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 proszę do mnie strzelać w tym momencie. Nie no, fajnie, zaczęliśmy. Trzy fragi, plus mamy te, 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 te. Te itemki potrzebne, czyli pistolety. Bo to nie, nie jest takie łatwe. Ja, kolejny. Dobrze jest. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze mi tu ma zdążyła przeszkodzić. Superancko się nagrywa te challenge. Dobra. Jest skrzyneczka. Jest. No chyba wymienię to mimo wszystko, bo będą aż trzy. Dobra. Czyli co? Mamy na razie T dwa T i rewolwerek. No dobra, Deagle by się przydał zamiast rewolwera i byłyby jakieś szanse. Wow. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Trzymajcie kciuki, oglądajcie do końca. Łapka w górę i subik z dzwonkiem, żeby było więcej challenge, bo widzę, że wam się podobają, ale bardzo ciężko już się nagrywa te dalsze, te inne challenge po prostu, więc naprawdę. To zawsze jest jakaś motywacja, nie? O, tego już nie zaliczamy do pistoletów. Chociaż w sumie to jest pistolet maszynowy z tłumikiem. A to jak się nazywa?
Taktyczny pistolet maszynowy. To nie wiem, czemu tego nie zaliczam do tych pistoletów. Może to też jest pistolet w sumie. W sumie to chyba powinien być pistolet. No ale już mniejsza, już olejmy to, grajmy tymi. Jakoś tak, bo to się wiecie, biegnie się i się to trzyma w jednej ręce, tak pistoletowo. Tutaj już się celuje w dwóch, ale tak samo rewolwer. Rewolwer, a jak się biegnie, to się trzyma w dwóch. To wyrąbane w to. To jednak y, może tamto też powinienem zaliczać do pistoletów. No ale już, nieważne. W sumie nie potrzebuję tego, nie? Bo mam te dwa, plus mam jeszcze ten, yy, plus mam jeszcze rewolwerek. A rewolwerek na daleko się na pewno przyda, nie? Dobra. Wy wiecie co robić, pewnie już większość z was zostawiła łapeczkę i subika. A ja też wiem co robić, muszę wygrać gierkę. Trzy fragi, znaczy cztery fragi na razie. Nie, nie powiem, że to są jakieś so skill frags, ale są fragi, tak? O, o, tam są typy. Pito, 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 pito. Dobra, superowo. I tam zaraz dojazd robimy. Na granatach. Dawaj go! Tam granatami go, on maloła już. Go obiliśmy tak, że on musi umrzeć. Dawaj go, dawaj go. Tak jest, tak jest. No gdzie jest frag? O kurde, nie ma amunicji. Pyk. Pyk. O, ktoś strzela. Gdzie on jest? Plecy mi robi. Głowa. Yeah! Zero ammo już praktycznie było. Daj mi trochę amunicji, no. Okej, mamy amunicję. Wow! Ale to jest ciężki challenge. Ale ta głowa była tak fartowna. No nie powiem wam, że nie. Możecie napisać szczęście w komentarzu. Czy mam lucky, jak wolicie. I teraz ja lecę dalej. Te granatki teraz trochę pomogły, aczkolwiek fraga ani damage'u nim nie zadałem, więc... Za bardzo też nie pomogły, ale minimalnie pewnie tak. O, granatnik. Jezu, ile fajnych rzeczy tu leży, które bym z przyjemnością podniósł. Ale dobra. Okej, to weźmy sobie jeszcze ten szary pistol w sumie. Bo czemu by nie? Zawsze coś więcej. Chyba że to. A w sumie mogę to brać. To też jest pistolet się nazywa. Dobra, to lecimy. Wszystko, co mam w nazwie pistolet, jest pistoletem. No plus wiadomo, Deagle, rewolwer, no to każdy z was wie, że to są pistolety, tak? Nawet z Counter Strike'a można tak wywnioskować, nie? Dobra, poczekajcie, mamy odbijacze, ale nie mamy ludzi. Ludzie będą od zgubnych ziemi, prawdopodobnie, albo od sklepowej sadyby. Gdzieś w tamte okolice powinny być ludziki wszystkie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, wejdźmy sobie na domek.
Dobra, im więcej tych pistoletów, tym lepiej w sumie. Jakieś większe szanse chociaż będą, co nie? Dobra. Wjazd. Wjazd na chatę zrobiony, tak o. I amunicja, amunicji nareszcie troszkę jest, bo już był przywał z tą amunicją, szczerze powiedziawszy. Bałem się, że będzie rip, taki... Że mnie już nie będzie, wiecie co chodzi. Tak, tak myślałem po prostu. Ale tutaj się udało. Udało się, więc jest gicik. siedem fragów, w ogóle dużo w sumie. Myślałem, że z taką liczbą fragów mogę ten challenge kończyć, bo to jest naprawdę bardzo ciężki challenge. Wiecie, nie macie żadnej pompy, nie macie tak jakby też, no na daleko teraz mam rewolwer, no z Deaglem byłoby na pewno lepiej. Bo nie ma też takiej jakby M-ki, czegoś co strzela dosyć szybko i jest na daleko dobre. No bo to to na daleko po jedenaście damage zadaje, no to szanujmy się, nie? Peskować tam, tym na daleko się nie opłaca w ogóle. Ej, dobra, czy nikt tutaj nie poleciał? Czy mi się, czy mi się tylko wydaje? Nie no, ktoś tutaj pewnie jest. Podbijmy tutaj, zobaczymy. Nawet nie pamiętam, jak bus leciał w sumie. Ale jakby nikt nie poleciał na całe farmy, byłbym w szoku. Tu jest lama. Tu nikt nie poleciał. Dobra, no, opluwam lamę, szczerze powiedziawszy, bo ja szukam fragów, a nie... A nie chowania się i kitrania. No tak, tak to już bywa. Poczekajcie, bo skoro tu nikt nie poleciał, to ludzie są tu. Chyba tak bus leciał, nie? Albo nie? Kurde, nie pamiętam. Nie pamiętam już, jak ten busik leciał. Ale no gdzieś tam powinny być jakieś fragi, ale no jestem w szoku, że to jest nielutowane ogólnie. Tylko dużą potkę mógł jeszcze przytulić z takich rzeczy, które bym chciał, no i tego digla zamiast rewolwerka, no nie? No i uspik też jest fajniejszy na daleko niż to. W sumie usp jest jeszcze dobry. No ale uspa oczywiście nie mam, bo po co by komu był uspik? Po co mi dać uspa, nie? Dobra, poczekajcie. W takim razie można podbić od tej strony i teraz pytanie, czy ktoś już zdążył dobiec tam na słone strzechy, czy raczej nie? Raczej nie, z czego widzę. Czyli biegniemy pod sklepową sadybę. To będzie w miarę mądre. A tu jest granat, granacik ten nowy. Ten nowy granacik wymienimy za to. O, pyk, pyk. Superowo. Pyk. O, no i jesteśmy w domu. Okej. Teraz pytanko co do... Ach, jeden granat, Jezu, no czemu ja na to wcześniej nie spojrzałem? Tam mamy typa. No to typka się idziemy z nim przywitać. Pyk. Aha. Ta broń zadaje dwadzieścia sześć na daleko, tak? Super. Bardzo worth broń. O! O! Zadała sto osiem w głowę. Dobra, szanuję już ten... O, mamy zielony. Może zagrajmy na dwa rewolwerki, będzie spoko.
O, to może być spoko w sumie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Double revolver i double to. Na razie w sumie tylko tych dwóch broni używałem. Więc wiecie, niby only pistol challenge, a ja tylko dwóch rzeczy używam. To jeszcze ciężej mam. No bo wiecie, no nie znalazłem digla, nie oszukujmy się, gdybym go miał, to bym go używał. Digielek to by taką czaszkę, to już by gościa nie było, nie? Ale ten rewolwer no nie jest zły, jeszcze double rewolwer to już w ogóle. Może, może nie będzie tragedii. Może nawet troszkę się to jeszcze fragów zrobi. No wątpię, żebyśmy ugrali, ale jakieś szanse są, więc oglądajcie do końca. Subika to już wiem, że zostawiliście, no wiem, no. Dobra. No i Scarito, ja go nie mogę wziąć. Patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. O nie. O nie, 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 nie. Dobra. Musimy to przeładować. Ja to mogę sobie naprawiać cały czas. Naprawiać to mogę cały czas. Nie chciałem tego postawić. Dobra. Teraz tylko pytanie, co ja mam z nim zrobić. Okej, taki baited. Ojej, oj. Ojej, oj. Nie podoba mi się to. Ale w sumie jakby go ktoś zabił. Albo ją. Nie wiem, kto tam gra. No. Ile tu jest rzeczy nade mną. Hm. Widzę go. Znaczy ją. Znaczy tego kogoś. Okej. Okej. No i gdzie ona jest? Tu jest pułapka. To tu nie chcemy być. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Yeah! Kolejny frag. Kolejny frag. Udało mi się ten high, high groundzik odbić. Bardzo dobrze, Jacob. Bardzo dobrze. Okej. Co dalej? Tam była ta jej pułapka, to ja tam nawet nie idę. Dobra, to jest przeładowane i to. Ona nie ma chyba strefy, tam ta, tam ta osoba. Co nie? Skąd ona leci w ogóle? Tam coś jeszcze zeszło. O.
Patrzcie, jeszcze głowę sprzedałem z tego w ogóle. Ale jestem O P. Let's go. Let's go. O nie, tam biegnie kolejny gostoczek. A nie, on się z kimś strzela, to mogę biec. O nie, mam plecy. O, wow, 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 wow. To my zawijamy stąd. Nie, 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 przepraszamy, przepraszamy. Tu są kolejni goście jeszcze. Dobra, ten leży. Dobra, spoko. dziesięć fragów? Na Pistol Challenge? To ja chyba jakiś rekord pobiję tych fragów na tym Pistol Challenge'u. Tam jest jeden, tam jest drugi. No, czy o ile ich zabiję, nie? I o ile jakkolwiek przeżyję jeszcze. Dobra, poczekajcie, bo mi zabrali właśnie mój rewolwer. Dobra. Muszę cały czas o tych plecach uważać. A ten gościu też umarł. Kto go zabił? Ten mój typek, którego ja potem zabiłem? O co tu chodzi? Nie wiem, jak on zginął w ogóle. O, tamten zabił. To źle, bo znaczy, że jest dobry. Dobra, dojazd mu musimy zrobić na pełnej. Dawaj, dawaj! Co tu się dzieje? Pistol Challenge się uda. Chyba. No już się udał. jedenaście fragów, ja jestem mega zadowolony. Woo! Ale zadyma. Ale zadyma. jedenaście fragów na Pistol Challenge'u, nie? Nie mam pytań najmniejszych. Co tu się dzieje? Jak to kozak chyba ja jestem w tym momencie. Nie, no łapka w górę i sub z dzwonkiem musi być. Mordy, no. Ja jestem pod wrażeniem. Ja myślałem, że ja tego challenge'u nie zrobię. Tak długo w sumie mi mówiliście, żebym go nagrał, ale no nie nagrywałem, bo no wątpiłem. Ja wiem, że się zaliczy dopiero jak wygram. Ale jedenaście fragów jest. To już tak jest bardzo spoko meczyk w ogóle. Ja to się bałem, żeby jakiegokolwiek fraga tutaj zrobić. Myślę, czy tego launchpada nie użyć w sumie. Żeby wejść sobie na górkę. No górka by mi mogła trochę dać. O, tam jest typek. Ale chyba go nie chcemy dojeżdżać. Chyba się aż tak nie czuję pewnie. Jeszcze idę zobaczyć, co się dzieje tutaj. Może ktoś biegnie, taki jakiś bambik. Bambik. Jeszcze jakbyśmy mieli tego trzeciego P M A. Albo Digla, albo Uspa. O jest. O ile byłoby łatwiej. No nie, no, no nie wierzę. Chwila, chwila, chwila. Tu się nic nie dzieje, tu nikogo nie ma, tak? Naprawdę? No one's there? Chyba nie, chyba nikogo nie ma. Ale zadymeczka. To wchodzimy na tą górkę.
Tak o. Ale ja nie lubię kampić, no. Chodź ktoś do mnie, no. Na tamtej góreczce chyba nikogo nie ma. Tutaj też. Odsłonych strzech. Strzech? Strzechów? Strzech chyba. Też nikogo nie widzę. To podbiegnijmy pod tą, może pod tą bazę. Jednak. Zaryzykujmy. Co mi szkoda, no. Tylko challenge. To tylko gierka, czat. Wiecie co, wiecie o co chodzi, nie? Oż, pięciu typa zostało. Tu jest strefa. Okej. Czy ktoś tu jest? Nie widzę. Hm. Za chwilę się z dowiem. Jest. A mógłbym wejść? No tak. Dobra, gdzie on jest? Nie jest pode mną. Jest tam. Mhm. I kampi. Mhm. Okej. Dawaj, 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 dawaj! A to był jakiś bobas. Dobra, dojechany. Jest amunicji więcej. A nie, amunicji to ja miałem fulla. Potki, potki też. Dobra, jest wszystko. Jest kozak. Mamy strefę dla siebie. Nie wiem, czy tylko chcę tu zostawać, czy nie. Zostańmy jeszcze przez chwilę, jak coś to zdążymy zajść zawsze. Mamy te odbijacze, nie? Jesteśmy w centrum strefy. Tylko sobie to rozwa-, znaczy ten zabezpieczmy. Jesteśmy w centrum strefy. I wiemy, co się dzieje, nie? Tylko trzeba obserwować teraz gości, żeby ktoś mi nie zepsuł mojego challenge, bo jest niesamowicie dobry. Udany w sensie. Ja... Ja chciałem strzelać nie z tego, tylko z tego. Oh my gosh. Teraz tego idziemy dojechać, tego typeczka. Nie widzisz gościa na dole? Aha, ten się zabił. Brawo, Jacob, jestem kozakiem. Superowo. Może miał jakieś materiały w sumie. Tak na logikę. Tylko no ja też... Okej. Miał launchpada. Okej. Zostało tylko trzy osoby. O, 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 o. I wszystkie trzy widzę. Okej, jedna nie żyje.
Druga też za chwilę przestanie. Leży. Ho, ho! A ten ostatni to jest jakiś bambik. No i mamy wykonany pistol challenge. Ostatni raz przypominam o łapce i subskrypcji. Nie no, za to się należy, nie? Jak on mnie zabije. Wątpię, że to zrobił. Ale kto wie. To jest tyle drzew. Rozwalmy to. Okej. Jeszcze raz. Okej. Dojedźmy go. O nie, on nas dojeżdża z pompą. I tak, o, wygrany pistol challenge! piętnaście fragów pistol challenge wykonany. Jaka beka. I to bez digla, bez uspa i bez tego z tłumikiem, bo tego z tłumikiem tak naprawdę nie użyliśmy. Jestem pod wrażeniem. Pamiętajcie o łapeczce oraz subskrypcji z dzwonkiem i do kolejnego odcinka. Cześć!